To co? Liczymy, nie? Raz, dwa i trzy. Trzecia niedziela Adwentu. Dzień dobry. Do tego niedziela, jak pójdziecie na liturgię w kolorze różowym, bardzo męskim, bo ta niedziela jest niedzielą radości, niedziela GAUDETE. Bardzo Was zachęcam do tego, żebyście sobie na początek przeczytali dzisiejsze czytania, dopiero potem mnie posłuchali, żeby to, co będę mówił, było jasne i żebyście wiedzieli, do czego się odnoszę. Mamy trzy teksty, które każdy mówi w jakiś sposób o radości, ale chciałbym zacząć od Ewangelii. Czytamy Ewangelię Mateusza i czytamy o tym, że Jan jest w więzieniu. Od tego się zaczyna. Jan jest w więzieniu. Ten Jan, którego w zeszłym tygodniu oglądaliśmy jako gościa, który grzmi, który krzyczy, który mówi do tego establishmentu religijnego bardzo mocne słowa. No dzisiaj ten sam Jan jest opisywany jako człowiek uwięziony w jakimś lochu. I teraz możemy sobie wyobrazić, że facet, który przez całe życie żyje na pustyni, czyli w wielkiej wolności, nagle zostaje zamknięty do kilku metrów kwadratowych, totalnie nie wiedząc, co z nim będzie, przeżywać musi niesamowity dramat. Nie wiem, czy Jan miał depresję, czy Jan przeżywał jakieś załamanie nerwowe, tego nie wiem, ale możemy się tylko domyślić, czy domyślać, że stan jego psychiki jest słaby, że Jan ma się źle. I teraz taki Jan co robi? No, myśli sobie, trzeba nawiązać jakiś kontakt z Jezusem, trzeba odnaleźć mistrza, pamiętacie tego, którego był poprzednikiem, i zapytać, czy to wszystko ma sens. No tak często robimy, kiedy czujemy się źle, no to pytamy swoich przyjaciół o sens życia. I Jan posyła swoich uczniów z zapytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy czekać na innego? I teraz jest pytanie, czy Jan po prostu sam miał wątpliwości i wysyła posłańców, prosząc o to, żeby oni w jego imieniu zapytali, czy Jan, wiedząc, że Jezus jest Mesjaszem i wiedząc, że jego życie, czy przewidując, że jego życie się kończy, prosi o znak dla jego uczniów, żeby nie zwątpili? Podejrzewam, że jedno i drugie mogło mieć tutaj miejsce. Dlatego Jan ich wysyła do Jezusa z tym zapytaniem. Ale Pan Jezus, zobaczcie, co robi.
Przecież wydawałoby się, że w takim momencie najprostszą rzeczą i najważniejszą i jedynie słuszną byłoby to, że Jezus po prostu idzie do Jana. Idzie do Jana, żeby go odwiedzić i żeby odpowiedzieć mu na to pytanie, czy on jest Mesjaszem, żeby Jan, skoro przewidują, że to się może źle skończyć, umarł w pokoju. Tymczasem Jezus robi coś innego. Jezus mówi: idźcie i powiedzcie Janowi, że to, co... Idźcie i powiedzcie to, co słyszycie i na co patrzycie. No i tutaj mówi o znakach. O zmartwychwstaniu umarłych, o tym, że głusi słyszą, że ubogim głosi się Ewangelię, że ci, którzy nie widzą, zaczynają widzieć i tak dalej. Czyli Jezus nawiązuje po prostu do tych wszystkich znaków i cudów, które sam robił, które mają potwierdzić to, że jest Mesjaszem. I potem jeszcze, gdyby to wszystko było mało, to Jezus mówi: błogosławiony ten, kto we mnie nie zwątpi. To z jednej strony jest takie słowo umocnienia, tak? Znaczy jakby Jezus pokazuje Janowi, hej, nie wątpi, a z drugiej strony zobaczcie, że jak się jest w takim no bardzo słabym położeniu psychicznym i w ogóle egzystencjalnym, to takie zdanie wcale nie musi być umocnieniem. Ono może być bardzo takie, takie dobijające. Nie wiem, jak to odebrał Jan, ale rzecz jest w tym, że ta Ewangelia nam pokazuje, że kiedy dzieją się złe rzeczy w naszym życiu, kiedy jesteśmy, tak jak mówi dzisiaj prorok Izajasz w pierwszym czytaniu, jak spieczona ziemia, jak pustynia, jak stepy, które nie mają już w sobie roślinności, kiedy wyssane jest z nas życie, kiedy jesteśmy w jakimś takim egzystencjalnym dołku, to warto otworzyć oczy, rozejrzeć się dookoła i zobaczyć trochę faktów, które się dzieją. Podobne rzeczy będzie nam podpowiadała psychologia, to znaczy, że wtedy, kiedy no właśnie coraz bardziej się zasklepiamy, coraz bardziej zasuszamy w naszym życiu, coraz bardziej jesteśmy zamknięci, to wtedy dobry terapeuta będzie jakby pokazywał, żeby taki człowiek malutkimi kroczkami, bo to nie chodzi o to, o jakiś wielki zachwyt nad całym światem, ale o to, żeby malutkimi kroczkami, milimetr po milimetrze otwierał oczy po to, żeby zobaczyć coś więcej niż tylko to, co jest moim bólem. Jezus, myślę sobie w tym fragmencie dzisiejszym, nie tylko jest dobrym przyjacielem Jana, ale jest też dobrym terapeutą. Jezus pokazuje Janowi, że nie chce mu wmawiać, że jest okej, ale chce mu pokazać, że radość, chrześcijańska radość, chociaż wtedy jeszcze się nie nazywano chrześcijanami, Uczniowie siebie tak nie nazywali, że radość chrześcijańska to jest nic innego jak taka głęboka pewność, że nawet jeśli jestem w jakimś czarnym dole, w jakiejś, jak śpiewał Kwiat Jabłoni, niedawno o tym wspominałem, w jakiejś buce, która mnie ogarnia, to warto wysilić się na taką małą rzecz, żeby zobaczyć, że to, co przeżywam, i to jest realne, tak? Bo ja to przeżywam, nie mogę tego negować, ale że to, co przeżywam, nie jest jedyną rzeczą na tym świecie, że warto zobaczyć coś więcej. Zobaczcie, to dzisiejsze czytanie, ono jest niesamowite. I bardzo was proszę, żebyście spróbowali je pokontemplować, posiedzieć z tym tekstem, bo ono brzmi niesamowicie. Posłuchajcie. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niechaj się rozraduje, skacząc i wykrzykując uciechy. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe, powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata, On sam przychodzi, by was zbawić. Boże, ile razy ja byłem w życiu małoduszny, czyli taki, który nie miał w sobie, no właśnie, duszy, życia, nie miał w sobie jakiegoś takiego przekonania, że będzie dobrze, że wyjdę z jakiegoś kryzysu. Wielokrotnie i myślę, że też mój charakter, moja wrażliwość, czy czasami przewrażliwienie jakby potęgują taki stan, w którym czuję się małoduszny. A Bóg zawsze w takim słowie przychodzi z tym, żeby powiedzieć: nie bój się. Zobaczcie, Bóg nie odbiera tego stanu człowiekowi. Mi Bóg nigdy nie odebrał głębokiego smutku, nie odebrał mi, nie wiem, mojej depresji, mojej choroby. Nie sprawił, że jej powody zniknęły, że osoby, które przyczyniły się do tego, że znalazłem się w ciemnej dziurze, przestały istnieć. Nie było żadnej pomsty na zasadzie, że zniknęli, że zniknął ten człowiek czy ci ludzie, ale całkiem coś innego się wydarzyło. To znaczy Bóg, wierzę w to, że żebyście mnie dobrze rozumieli, nie chodzi o to, że Bóg, nie wiem, wziął mnie z jednego miejsca na drugie i teraz mówi otwieraj oczy i patrz. Nie. Ale jakby mówiąc Bóg zrobił, to znaczy mam na myśli to, że wierzę, że On kieruje całym moim życiem. A więc kiedy przyszła ciemność, kiedy przyszła ciemna dziura, kiedy wydawało się, że życie się skończyło, no to znalazłem się w innym miejscu. Pamiętacie, 5 lat temu przyszedłem do Wrocławia w środku pandemii i Małymi kroczkami Bóg wyciągał mnie z tej strasznej, ciemnej dziury. To nie było jakieś cudowne wydarzenie, ale właśnie to, co zrobił wobec Jana. Umarli widzą, umarli zmartwychwstają, niewidomi widzą, chromi chodzą. A więc pokazywał mi małymi rzeczami to, że jest, że mnie nie zostawił. Dla mnie wtedy, pamiętacie, mówiłem, zawsze to podkreślałem w różnych gadkach i pisaniu, że miałem dwóch terapeutów w tamtym czasie. Pierwszym to była Faza, nasza psina, nasza królowa, nasz owczarek niemiecki, a drugi to był rower. I to był taki moment w życiu psa, którego pokochałem całym sercem, kiedy ona była przez całe lata związana z jednym z naszych ojców, ojcem Janem Ożogiem, który bardzo szybko, bo po 2 miesiącach, jak przyszedłem do Wrocławia, zachorował na COVID i to tak, że go zmiotło i ostatecznie umarł. Więc ona sama była sierotą po ojcu Janie. I takie dwie sieroty się spotkały i potrzebowaliśmy siebie nawzajem. A druga rzecz, no to tak jak powiedziałem, to był rower, to znaczy ta potrzeba, żeby cokolwiek ze sobą zrobić, czyli żeby usiąść na siodełku i zrobić ileś tam kilometrów, żeby wrócić. I to absolutnie nie było tak, że jak ktoś pamięta mnie z tamtego czasu, że nie wiem, że wracałem i wszystko minęło. Absolutnie nie. Ale właśnie myślę sobie, że warto znaleźć cokolwiek, coś, co inni mogą nawet wyśmiać. Wielu się wtedy ze mnie śmiało z mojej wielkiej miłości do psa. Ale dla mnie osobiście to było właśnie to, co Pan mówi w tym tekście. Odwagi nie bójcie się, oto wasz Bóg, oto pomsta przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Myślę sobie, że my czasami bardzo tak eschatologicznie rozumiemy zbawienie. Że zbawienie wielu chrześcijan rozumie w taki sposób, że Bóg po śmierci weźmie nas do nieba. A tu chodzi o coś innego. Owszem, ostatecznie tak wierzę, będziemy wzięci do nieba i będziemy zbawieni. Nie za darmo, tylko za cenę krwi Jezusa, ale chodzi też o coś innego, że Bóg nas zbawia w naszej egzystencji, to znaczy tu i teraz, że Boga interesuje nasze życie. Ta sytuacja z Janem, kiedy Jan mówi, no jakby, czy nie mówi tego w tym tekście, ale jakby pokazuje swoją postawą, jest ze mną źle, potrzebuję utwierdzenia, potwierdzenia mojej drogi i Jezus daje mu odpowiedź. Być może nie taką, jak się spodziewał Jan, Ale jestem przekonany, że Jan ją dobrze zrozumiał i że Jan, idąc na śmierć, miał w swoim sercu pokój. Nie taką nonszalancję wobec śmierci, że mam to w nosie i się tego nie boję. Zapewne się bał. Każdy człowiek by się bał i boi, ale w takim sensie, że mam przekonanie, że Bóg jest ze mną. Kwestią jest to, co też mówi Jakub w drugim czytaniu. Trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenne plony ziemi, dopóki nie spadnie deszcz i wczesny deszcz i późny deszcz. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie wasze serca, bo przyjście Pana jest bliskie. Ta zgoda na cierpliwość, ta zgoda na to, że trzeba swoje wyczekać, nie jest poddawaniem się jakiejś abstrakcyjnej Bożej próbie, tylko to jest kwestia uszanowania procesów, które są we mnie. I znowu wrócę do obrazu terapii. Żadna terapia, dobra terapia nie mówi: przyjdź na dwa spotkania z psychoterapeutą czy z psychologiem i będziesz uzdrowiony. Nie. Potrzebujesz wielu godzin, potrzebujesz wielu przegadanych godzin, przepłakanych, skryzysowanych, że tak powiem, do tego, żeby doszło do uzdrowienia. I podobnie z naszą wiarą, to znaczy potrzebujemy długiego czasu, potrzebujemy cierpliwości, żeby zobaczyć to, co jest owocem naszej wiary, czyli obecność Pana. I kiedy dzisiaj będziemy świętować Niedzielę Radości, trzecią niedzielę Adwentu, to bardzo Was proszę, niech to będzie niedziela, w której podejmiemy taką decyzję, żeby zgodzić się na proces, żeby zgodzić się na decyzję, czy podjąć decyzję o tym, że w moim życiu też potrzeba czasu, że chcę uszanować to, że potrzebuję czasu, żeby wyjść ze swojego smutku, żeby wyjść z tej spieczonej ziemi, żeby wyjść z tego stepu, na którym nie ma roślin, że to kompletnie nie chodzi o to, żeby na zawołanie powiedzieć: tak, jestem chrześcijaninem, mam w sobie radość, super fajnie, jeśli jej nie mam. Jeśli nie masz, to uszanuj ten proces i nie bój się tego procesu. Nawet jeśli na swojej drodze spotykasz takich, w cudzysłowie, nawiedzonych chrześcijan, którzy ci mówią, powinieneś się cieszyć, bo Pan zmartwychwstał, to ty, znając swoje serce, znając swoje położenie życiowe, znając to, w jakim momencie teraz jesteś, szanuj swój proces, bo to jest bardzo ważne. Nie dajcie się zwieść takim prorokom, którzy przychodzą i mówią, że ty musisz coś przeżywać.
I może też warto zobaczyć tak na całkiem koniec tę drugą część dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus, kiedy ci posłańcy już odeszli i poszli do Jana, Pan Jezus pyta ludzi, coście przyszli obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy takie szaty noszą. Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, to jest coś więcej niż prorok. I zobaczcie, myślę, że warto też zadać sobie te pytania, czego ja się spodziewam. Nie? Mamy trzecią niedzielę Adwentu, tak naprawdę zaczniemy za chwilę końcóweczkę. Powiedzmy, że jesteśmy za połową, no więcej niż za połową, bo dzisiaj jest 14, czyli za 10 dni będzie Wigilia, więc przeszliśmy już dłuższą drogę niż krótszą. Może warto się zapytać samego siebie, czego ja się spodziewam poprzez ten Adwent? Co jest moim pragnieniem? Może warto wrócić do tego, o czym mówiliśmy na początku, że to będzie czas zwykły i niezwykły. Pamiętacie, kiedy mówiłem o tej ciąży, o tym, że mamy go przeżywać po swojemu. Na ile daliśmy się przekonać samemu sobie, że warto uwierzyć sobie i przeżyć ten czas po swojemu. Bo te czytania chociaż mówią o radości, ale mówią o takiej radości w trudnym doświadczeniu życiowym, to one cały czas, przynajmniej tak je czytam, pokazują mi, że mam bardzo szanować to, kim ja jestem, jaki jestem, w jakim jestem stanie. A więc mam szanować całe swoje życie, ten proces, w którym się znajduję, proces wzrostu, proces uzdrowienia, proces, który się dzieje na jakimś bardzo konkretnym moim doświadczeniu życiowym, a nie ogólnoludzkim. Więc mam nadzieję, że to dzisiejsze gadanie, chociaż ja mam takie przekonanie, że tak ględzę trochę, nie wiem, może tylko tak się dzisiaj czuję, ale takie mam wrażenie, że trochę ględzę, więc mam nadzieję, że wam cokolwiek podpowiedziałem na ten dzisiejszy dzień. Bardzo wam dziękuję za waszą cierpliwość, za to, że jesteście, za to, że możemy sobie razem słuchać tego słowa. Tak teraz sobie myślę, że po tym, co powiedziałem przed chwilą o tym ględzeniu, że no właśnie czasami tak ze słowem jest, że wydaje się nam, że to słowo będzie w nas jakoś mocno rezonowało, bo jest takie czy inne, bo jest fajne po prostu, a potem się okazuje, że jest takie zwyczajne i myślę, że tę zwyczajność też warto przyjąć, nie bać się tego, że słowo nie buduje we mnie czy powoduje jakichś niesamowitych emocji, ale że słowo daje nadzieję. Pan Jezus mówi do uczniów Jana: powiedzcie Janowi, że dzieją się cuda.
Może Pan Jezus chce dzisiaj Tobie powiedzieć: zobacz cuda w swoim życiu. Zobacz, że pomimo tego, że może źle się czujesz, jest w Twoim życiu mnóstwo dobra. To jest bardzo ważne, żebyśmy się uczyli dostrzegać dobro w swoim życiu. Tu nie chodzi o jakąś grzeczność wobec Pana Boga, że Mu dziękuję, ale chodzi o posiadanie takiej kotwicy, do której mogę się przyczepić, żeby nie utonąć w tym, co jest moją czarną dziurą. Dobrej niedzieli Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, serduszka, za wczorajszą dyskusję o starych ciotkach. Bardzo to było fajne i dobrze się to czytało, więc bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję moim patronkom i patronom, dziękuję ekipie Supiego. Dziękuję pewnej pani, która przysłała mi przez Supiego wsparcie, pani o inicjałach AM, która dedykowała to wsparcie na moje nowe okulary, więc też bardzo pani dziękuję serdecznie za to wsparcie. Dokładam do tych okularów. Już czekam na sygnał od optyka, że w końcu będę widział lepiej. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się, jak Bóg pozwoli, w poniedziałek. Do widzenia i dobranoc.